Dzień dobry Państwu. Chciałbym właśnie z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzyć Państwu wszystkiego najlepszego, łask Bożych i zadedykować kilka wierszy w tej atmosferze świecącej się choinki i właśnie świecących się lampek, gwiazdki, która jest na choince i oczywiście przede wszystkim Maryi, Józefa i Dzieciątka Jezus, które właśnie teraz przykuwa naszą uwagę. Proszę słuchać w tej atmosferze ten głos moich wierszy, które znajdują się w takim tomiku. To mi odda moje zapatrzenie. Świąteczne porządki. Pan Kogito wietrzy stojące na bocznicy pociągi, odwiedza statki kosmiczne krążące na orbicie. Nawet w dzień Bożego Narodzenia pakuje swoje niespełnione marzenia do wielkiej świątecznej koperty i pali wszystkie żale w ogniu bożonarodzeniowej gwiazdki. Niweluje teren po niespełnionej miłości jak nowoczesna koparka. Pan Kogito zawsze spokojny, jak bezstronny sędzia, idzie dalej przez swoje utrudzone życie, niosąc bagaż poranionego patriotyzmu. Jest ciągle wierny, jak domowy pies. Nie zostawiaj go samego na dworze. Tego wygwieżdżonego wieczoru zaproś i do domu weź. Więc ten wiersz może nam przypomni trochę w czasie, w czasie sporów i kłótni Polaków o to, kto będzie prezydentem, o to, kto będzie nami rządził. Jak bardzo potrzebna nam jest jedność, jak bardzo potrzebujemy kogoś przyjąć do domu, kogoś, kogo dawnośmy nie przyjmowali, kogoś my, kogo zawsze wrzucaliśmy z naszej pamięci. Niech właśnie ten czas przypomni nam o właśnie tych, którzy dawno z nami nie byli. To tam inny wiersz, czyli w tej samej atmosferze, w tej samej ciszy choinki z tomiku, który napisałem bardzo dawno temu, o tytule Blask Świętości, który ma też dedykację kogoś, kogoś bardzo znanego. A przeczytam tylko jeden wiersz, który jest związany właśnie leżącą tu skarpetą, którą zawsze wykładamy przed świętami Bożego Narodzenia. Oczywiście chodzi o świętego Mikołaja.
Tęsknota za świętym Mikołajem. Mit o świętym Mikołaju, powracającym do nas co roku w czerwonej czapce i kolorowym stroju, z wielką białą brodą i brązowym workiem na ramieniu, pędzącym na szalonych renach do mroźnej, odległej Laponii, stał się cząstką naszego życia, dźwignią i motorem przedświątecznego biznesu. Nieco przereklamowany stary dziadek Mróz zachęca nas do dobrych uczynków, robi czarne listy dla niegrzecznych dzieci, aby je potem wrzucić do, do kosza. Bo takich nie ma, są tylko źli rodzice. Kto zabił świętego Mikołaja? I ty zostaniesz świętym Mikołajem. Mówi do nas ktoś z fantastycznych spotów, baśniowej scenerii, wrzuca przez komin prezenty. Zwykle trochę zakłopotany i zmęczony tak ciężką pracą, napełnia wystawione wcześniej skarpety i wkłada podarunki pod poduszkę zaspanym maluchom w pięknej, śnieżnej atmosferze zbliżających się właśnie świąt. Ale jak się wydaje, jest całkowicie absurdalny, pozbawiony sensu i treści. Jak puste naczynie bez odniesienia do biskupa Miry, jego wielkiej ofiarności i dobroci, która stała się, która kazała mu wstawiać się do cesarza za niesłusznie skazanych więźniów. Ktoś nam go odbrązowił. Pokazał, że to nie pomyłka bajkopisarzy, mądrych teologów, ale prawdziwe życie zakochanego w Bogu człowieka. Ktoś, kto szybuje dziś po przestrzeniach nieba, na reniferach świętości i saniach chwały, po ulicach zaczarowanego miasta. Taki właśnie wiersz napisałem kiedyś, bardzo dawno temu. Umieściłem w tym tomiku Blask Świętości. Dobrze się cieszyć choinką, posłuchać kolęd w tym czasie Bożego Narodzenia, który się jeszcze nie skończył. W tym okresie świątecznym posłuchać kolęd, pobyć z rodziną, poczytać wiersze. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, życząc wszystkiego dobrego, wesołych świąt Bożego, Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku i przyjemności, radości ze słuchania kolęd. Właśnie przed chwilą jedno włączyłem. Jeszcze Państwo chwilę ze mną posłuchacie. I do widzenia.
I na świat przychodzi. Ciemna noc gwiazd.